dziesiątego października. Nie gniewaj się. Czytamy o tym w Psalmie trzydziestym siódmym, wiersz pierwszy. Dla mnie jest to Boży rozkaz, taki sam jak nie kradnij, czy nie zabijaj. Postarajmy się zdefiniować słowo nie gniewaj się, to znaczy nie martw się, nie irytuj się, niech oburzenie twoje nie narusza pokoju Bożego w twoim sercu. Człowiek niezadowolony, wszystkich potępiający, nie tylko męczy się sam, ale męczy również tych, którzy go otaczają. Gniewać się znaczy być oburzonym, poirytowanym, a w tym psalmie nie tylko mówi się do nas, byśmy nie gniewali się na złoczyńców, lecz abyśmy w ogóle nie gniewali się. To jest szkodliwe, a Bóg nie chce, abyśmy sobie szkodzili. Także lekarz wam powie, że atak gniewu jest dla organizmu bardziej szkodliwy niż gorączka, a skłonność do rozdrażnienia czyni uszczerbek naszemu zdrowiu. Następnym krokiem po rozdrażnieniu jest nieprzyjaźń, a potem gniew. Postawmy więc sobie za zasadę być posłusznym rozkazowi. Nie gniewaj się.